Cześć, oglądacie Nick the Quick. Dzisiaj Wam pokażemy ten tor od Mario. Ym, on jest dosyć mały, ale jest fajny, odkąd słyszałem. Kupiłem go w Hamburgu, jak byłem na wakacjach. Jak nie oglądaliście tej rolki, to polecam Wam, była fajna. Nie widziałam tego w Polsce w sklepach, ale może jest. I co? Zapraszamy Was do oglądania. Tor złożony, jeszcze tylko naklejki. Ten przycisk tu się robi i raz, więc można stąd, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc możecie stąd zacząć sobie na spokojnie. Więc jak jedziecie tu, to klikacie o ten przycisk, bo wtedy tu się zmienia. Trzeba mocno, ale też nie za mocno. Wiecie dlaczego? Bo wtedy jak nie za mocno robicie tego, to wtedy utknie y, y, tutaj w tym miejscu samochodzik i trzeba go poprawić ręką. Patrzcie, tu, później tym przyciskiem, zapamiętajcie, trzeba tu, ale nie za mocno też, żeby nie wypaść. Tu, to jest najgorsze, bo tu musisz zjechać po takich pętlach, a to ma kółko na dole, więc o tak musisz, musisz manewrować o tym, bo to ma różne strony. Jak tu dojedziesz, to robisz tak, tak, to się liczy jako jeden. I nie polecam Wam robić to bardzo szybko, bo jak się robi bardzo szybko, to się spada ciągle w dół, a jak się powoli robi, yy, to wtedy się jedzie dokładnie. I patrzcie, na, po drugiej stronie, jak chcecie znaleźć, to tutaj po drugiej stronie macie sobie do obejrzenia taki wyścig. To jest po kolei pokazane strzałkami. To jest tor i dla małych dzieci, i dla dużych dzieci. I nie jest zasilany na baterię. I co? Żegnamy się z tego odcinka. Cześć, pa!